Jakie są największe zalety automatycznych systemów udojowych?
What are the biggest benefits of automatic milking systems? Let's find out.
Przekonajmy się.
Well, benefits of an automatic milking system, robots.
Zalety automatycznego systemu doju robotów.
I will begin with sharing with you opinions we have gotten from our customers that are using robots.
Zacznę od podzielenia się z Wami opiniami. Opiniami, które otrzymaliśmy od naszych klientów, którzy używają robotów.
So the first thing that they confirm, assure, is quality of life, their life, because the flexibility of time, working time, is enormous.
Pierwszą rzeczą, o której mówią i zapewniają, jest jakość życia. Ich życia. Ponieważ elastyczność czasu pracy jest ogromna.
You can define and choose when and how to do certain jobs during the day.
Można zdefiniować i wybrać, kiedy i jak wykonywać określone zadania w ciągu dnia.
So quality of life in terms of social professional is raising.
Tak więc jakość życia pod względem prywatnym, jak i zawodowym podnosi się.
And this is one aspect.
I to jest jeden aspekt.
Another aspect closely related to the first one is that dairy farmers told us that they live with less stress, physical stress.
Innym aspektem, ściśle związanym z pierwszym, jest to, że hodowcy krów mlecznych powiedzieli nam, że żyją z mniejszym stresem. Fizycznym stresem.
Talking about cows and efficiency of milking with milking robots, the benefits are that cows tend to get more milkings per day with respect to fixed milkings.
Mówiąc o krowach i wydajności doju, za pomocą robotów udojowych korzyści są takie, że krowy mają tendencję do uzyskiwania większej liczby udojów dziennie względem dojów o ustalonych godzinach.
Cows tend to be more comfortable in dairy barns with milking robots because dairy barns are adapted to those cows in a better way.
Krowy czują się bardziej komfortowo w oborach mlecznych z robotami udojowymi, ponieważ obory te są lepiej przystosowane do utrzymania krów.
So cows tend to be more comfortable, and this is very, very good advantage.
Krowy czują się więc bardziej komfortowo. To bardzo, bardzo ważna zaleta.
Another big advantage or benefit is that efficiency of milking, because each quarter of the mammary gland is milked independently.
Kolejną dużą zaletą lub korzyścią jest wydajność dojenia, ponieważ każda ćwiartka gruczołu pamięci jest dojona niezależnie.
So this helps a lot with mammary health time.
To bardzo pomaga w utrzymaniu zdrowotności wymienia.
And another important benefit of milking robots is the enormous amount of data and quality data that they collect every single day.
Kolejną ważną zaletą robotów udojowych jest ogromna ilość danych i danych jakościowych, które zbierane są każdego dnia. Oczywiście pomaga to hodowcy krów mlecznych w podejmowaniu właściwych decyzji.
Obviously, this helps the dairy farmer in the decision-making process.